Byłem wtedy samotnym ojcem. Moja żona, narcystyczna, złośliwa kobieta, która nie potrafiła zadbać nawet o siebie, także nasz rozwód był mniej lub więcej błogosławieństwem dla mnie. Po rozstaniu dostałem opiekę nad małym synkiem, który był dla mnie całym życiem. Gdy wciąż żyliśmy w małżeństwie, żona bez przerwy narzekała, że spędzam za dużo czasu z dzieckiem zamiast poświęcać go jej. Pewnie myślała, że zasługuje na uznanie. Trzymanie tej wiedźmy z dala od domu i mojego chłopca miało wiele zalet, ale też kilka wad. Pracowałem cały czas, więc nierzadko musiałem zatrudniać niańkę albo dzwonić po starszych już rodziców. Właściwie to zazwyczaj prosiłem o to ich, ale z czasem przyzwyczaiłem się dzwonić po Mercy. Jedyną niańkę, która przychodziła od razu na telefon. Nie lubiłem jej szczególnie, bo zawsze była trochę nieodpowiedzialna. Często zamiast opiekować się dzieckiem rozmawiała przez telefon, a za każdym razem, gdy widziała mój samochód na podjeździe, zabierała swoje rzeczy i wychodziła tylnym wyjściem. Była lekkim utrapieniem, ale nie bardzo miałem wybór. Pewnej nocy wszedłem do domu i ją zawołałem. Brak odpowiedzi. Uznałem, że znowu wyszła z tyłu domu, więc zbytnio się tym nie przejąłem. Wszedłem do salonu i zauważyłem, że na schodach stał mój synek wciąż w piżamie. Hej, kolego! Zawołałem, zanim zauważyłem jego spojrzenie. Wszystko w porządku, synku? Miałem koszmar, tatusiu, powiedział, a następnie zbiegł po schodach i mnie uściskał. To było takie straszne. Co takiego się tam stało? Zapytałem. Ścisnął mnie mocniej. Szedłem korytarzem, kiedy usłyszałem Mercy nucącą na dole. Schowałem się na górze przy schodach, w miejscu, w którym nie mogła mnie zobaczyć, i zacząłem patrzeć, jak pracuje w kuchni. Po kilku minutach tuż za nią otworzyły się cicho drzwi do spiżarni. Słuchała tego swojego czegoś do muzyki, więc nie mogła usłyszeć. Ze spiżarni wyszedł nagi potwór z tymi swoimi małymi czarnymi oczkami. Przeszedł go dreszcz. Mów dalej, synku, namówiłem go. No więc potwór patrzył się na nią przez jakiś czas, a potem otworzył szafkę w salonie. Wyszedł z niej kolejny potwór. Mercy była skupiona na swojej pracy i muzyce, poza tym było tak ciemno, że nie mogła go zauważyć. Potwory gapiły się na nią przez chwilę, aż drugi z nich otworzył okno. Za nim był kolejny. Tego też nie zauważyła, więc wtedy drugi i trzeci otworzyły piwnicę, a wtedy wyszły następne dwa. Tak się bałem, tatusiu, ale starałem się być cicho i żaden mnie nie zobaczył. Zapłakał chłopak.
Wszystkie z nich patrzyły na Mercy przez parę minut, zanim jeden z nich zaczął ryczeć. Nie usłyszała tego. Ryczał coraz głośniej. Zrobiła dziwną minę i mrugnęła. Modliłem się, aby się nie odwracała, tatusiu. Ale to zrobiła. Krzyczała i krzyczała i płakała. A wtedy wszystkie potwory się na nim rzuciły. Rozdarły ją na kawałki, a potem zjadły. A kiedy skończyły, zlizały całą krew z podłogi. Wtedy kiwnęły na siebie i wróciły co tam, skąd przyszły, do spiżarni, szafki za okno i do piwnicy. A ja po prostu siedziałem na górze, tak się bałem, tatusiu. Przytuliłem chłopca mocniej, gdy on płakał. Pocałowałem go delikatnie w policzek, aby załagodzić płacz. Co się wtedy stało, synku? Ja wyszedłem, aby poprosić sąsiadów o pomoc. Pomyślałem, że jeśli pobiegnę szybko do drzwi, to mnie nie złapią. Biegłem tak szybko, jak mogłem, ale one wszystkie na mnie wyskoczyły, tatku. Były takie straszne. Złapały mnie i już miały zjeść, gdy... gdy... Co się stało? Jąkał się, próbując wyszlochać resztę opowieści. Możesz mi powiedzieć o wszystkim, synku. Co się stało? Zmierzwiłem mu lekko włosy, kiedy zaczynał wracać do siebie. Ja... ja powiedziałem im, że jeśli mnie wypuszczą, zagadam cię, gdy wrócisz do domu, tak aby mogły dorwać także ciebie, tatusiu. I oszczędzą mnie. Przez chwilę panowała cisza. W tym samym momencie usłyszałem serię otwierających się drzwi w całym domu. Syn przycisnął swoją twarz do mojej piersi. Tak mi przykro, tato.